Cześć! Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Rayman Revolution. O, w ogóle to jest teraz... To jest ten... A... Drugi hub.
The planet to capture Clark.
Wcześniej respiliśmy się w tym trzecim. Okej.
It seems they are carrying out experiments on him. There's a chemical laboratory somewhere in the Skull's Cave.
Okay. Jakieś eksperymenty na Globoxie robią. Nie, na Globoxie, bo...
Clark is being held in the Skull's Cave. You got to go and see him.
A, dobra, bo ja za bardzo nie czytałem. Znaczy czytałem, że eksperymenty, ale myślałem, że to Globox, bo źle po prostu przeczytałem i to jednak Clark. Znaczy nie, że przeczytałem źle, po prostu nie czytałem. Po prostu wolę bardziej czytać te komunikaty, że właśnie te, jak przyciśniemy select i bum, proszę bardzo, co mamy robić? Znaczy, co się dzieje? A nie po prostu słuchać, co gadają postacie.
Clark is being held in the Skull's Cave. You got
A, Skull Cave, dobra. To teraz chyba wreszcie pójdziemy, bo kiedyś ogólnie... Bo my już byliśmy w Skull Cave przecież chyba. W tym kościstym... Jak to się... Jaskini. Koścista jaskinia. Po prostu właśnie widzę. I tyle jest tutaj tych nazw. Też po prostu ostatnio często zapominam sporo rzeczy z pierwszych lat podstawówki. Ale dobra. Skull Cave. Gdzie ono jest? Bo już nie pamiętam. Weź nie, gdzie... No bo ja... A! Dobra, już wiem. Zapomniałem po prostu, jak się tam do niego przechodzi. Przez tą windę właśnie. Przez tego elewatora. Windę. No i co? W ogóle to ty. Bo dopiero teraz sobie to uświadomiłem, że w tym Skull Cave'ie, wam pokażę, bo pewnie już nie wiecie. Pewnie zapomnieliście, jak samo jak ja, że to w ogóle istnieje ta lokacja. Właśnie tutaj jeszcze nie byliśmy. Nigdy. A dobra, you can... Other side with... Helikopter. A, dobra, teraz nam helikopter magicznie wrócił. Aha, okej. I co, wreszcie przeszliśmy do tego Skull Cave'a.
No i co? Kolejny poziom zaczynamy dzisiaj. Ratujemy Clarka. Najpewniej. Jak to było w opisie w sumie. Nie, po prostu raz mamy... No. Taka scenka.
Slaves now on board. 5,264. Now what?
Beep, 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 beep,
What? That's not possible. No. If he finds that fourth one, I'll be coming for you.
Okej, więc Razorbeard, czyli Brzytwobrody, się na nas wkurzył jeszcze bardziej. Znaczy na tego robota, że nie udało mu się i jego ludziom pewnie, jak to znaczy nie no, pewnie, na pewno na 100%, bo przecież wszędzie były robopiraty, nas zabić po prostu. I zdobywaliśmy już teraz trzecią maskę. To jest Skull Cave. O, tutaj coś od Razorbearda. Został porwany Clark. Przed tym jak tutaj coś... A, klatka. Okej. O, Switcha. O! Znowu pająk, znowu pająk! Coś tak czułem, coś tak czułem. Znaczy, już nie pamiętałem z tych starych gameplay, kurde, że to jeszcze w tym poziomie pająk. Ja jedynie zapamiętałem ten z Candy Cruisa, gdzie it's okay, it's okay, it's okay! Że w tym poprzednim poziomie, gdzie Globoxa ratowaliśmy po raz pierwszy. Jak w drugim hubie jest to. Ej, ale sobie wyobraźcie, że macie 5 lat, że w ogóle gracie w tą grę po raz pierwszy, kiedy ona wychodzi. Znaczy nie w oryginale, znaczy nie, że... Znaczy, bo też to jest oryginalne, ale po prostu, że gracie w Raymana 2. Nieważne czy Revolution, czy oryginał z 64. Chociaż to też jest oryginał, tylko że z Revolution w tytule. I trochę się różni od oryginalnej wersji na 64, więc po prostu w Raymana 2 i widzieć takiego pająka. Może wam się teraz nie wydawać straszny, ale wyobraźcie sobie, że macie 5 lat właśnie i gracie w to, kiedy ta gra wychodziła. I wtedy to było dosłownie najnowsza technologia wtedy. Taka animacja 3D. No. Majty mokre były, co nie?
Bo u mnie tak. Znaczy nie kiedy gra wychodziła, bo wtedy mnie jeszcze na świecie nie było, ale kiedy w tą grę grałem po raz pierwszy, to tak. Jak po raz pierwszy tego pająka zobaczyłem tam na tych gameplayach, to przestraszyłem się. Nagle to tak było nagle po prostu. Tego robota teraz będę tak z bliska. A co? A co mnie bijesz? Co mnie bijesz? No ja ciebie też w sumie biję. Ja strzelam w sumie kulkami. Ty, coś tutaj przegapiłem. No właśnie. I to jest dosłownie poziom halloweenowy. Szkoda, że tego poziomu w sumie nie przechodziłem z wami 31 października parę dni temu. Bo wtedy to by było fajnie. A wtedy to skupiałem się na odcinkach w tej lawo świątyni. Jak dobrze pamiętam, że wtedy to nagrywałem. No tak, właśnie, tak było. To jakieś nagrobki są. O! Coś czułem. Dobra. Skaczę. Znowu? A w ogóle to co się... A, dobra. Bo tak zrozumiem, co się stanie, jak wejdę właśnie w te duchy. Takie jakby coś duchowego. I teraz właśnie zobaczyłem, że tracę trochę życia. Okej, będę uważał. Będę uważał. Bo inaczej żółtych lumów nie zdobędę. Muszę być czujny, bo one są, kurde, zapomniałem wszędzie. Muszę być bardziej czujny. Dobra, tutaj helikopterka nie mam. Dobra, czyli gra nam tego helikopterka daje, tego, że możemy dzięki niemu latać, tak w górę, a nie w dół tylko. Że kiedy trzeba. A tutaj nie ma potrzeby. Ale co teraz w sumie? Już gameplay oglądałem kiedyś, jak byłem dzieckiem, ale jest po prostu pusto. Pusto. A może nie doskoczę przecież. No co teraz? Co teraz, kurde, muszę... Tutaj może te okienka coś nie...
A tutaj są te piranie wszędzie, skaczą. Nie dosłownie wszędzie, ale tutaj skaczą. Tutaj jedną zabiłem, ale co mi z tego, skoro i tak nic mi nie dała. Po prostu zęby z jej zniszczyłem i wybuchła. Może bym... Nie, jednak nie. Dobra. Kiepsko jest dosyć, bo może coś po prostu z tyłu zapomniałem jeszcze kliknąć. Czy coś zrobić? Czy może inna droga jest? Nie wiem. Bo tutaj nietoperz przeleciał. O, tutaj wcześniej byłem. Tutaj co jest? To jest lód? Nie, to jest normalna woda. Aha. Ale tutaj normalna woda i co? A tutaj nie byłem po tego żółtego luma, widzę. O. Ja tutaj jakieś łapsko chciał mnie chwycić teraz. A kysz! Nie chwytać mnie, oczka. Bo tylko oczy mu widać. Ja muszę znowu ta ręka odrosła, czy to i była druga? A po prostu muszę odrastają. To pewnie jest pajęczyna. Tak, mogę się przytomnieć. Zrespi! Ale mnie pająk teraz zaskoczył. Chryste. Bo ja właśnie tak zauważyłem, że pomimo, że ta pajęczyna nie wygląda tak, że jakby mógł, że wygląda trochę jakby była tylko, żeby tak w tle była, ale jednak nie, może się na nią wspiąć, okej. Ale teraz jestem sobie na hita. Więc ja po prostu spróbuję szybko. Dobra, nie udało się. Więc... Tak. Klikamy jak wcześniej.
No ale dobra. Tutaj ciągle otwarta brama. I tutaj ten pająk znowu wyskoczy. Ja spadam. Klikam. Tutaj ta platforma, co była wcześniej, tam gdzie nie przeszedłem, się pojawiła, więc muszę tam jeszcze gdzieś znaleźć drugiego takiego switcha i go kliknąć, żeby coś się znowu zrespiło. Aha. To dopiero teraz to zauważyłem, za drugim razem. Teraz złapałem się na szczęście. Rayman się złapał na szczęście teraz. Skoczyłem, przycisnąłem przycisk. W tym momencie przycisnąłem teraz przycisk. O tak. I nie skoczyłem. Byłem na krawędzi dosłownie. Mogłem skoczyć, ale nie. W dupie. Wywalone. Tutaj ten robopirat. Pozbędę się go szybko. No w końcu. Co teraz z tym pająkiem? No i co? Dobra, ja tutaj tak z dołu przyszedłem teraz. No i co, dobra, tutaj checkpoint. I kolejny switch kliknięty i kolejna platforma do skoczenia tam. Okej, fajnie. O, dzięki pająk, bo nie chciałbym się to w sumie wspinać. Tutaj się znowu zrespię. Co tutaj wyląduje? Spróbuję przynajmniej. Udało się. Przy okazji wybaczcie, że jest takie kapanie, po prostu deszcz pada, jak to nagrywam. A okno jest akurat mocno zamknięte, więc... Ale i tak ciągle słyszeć, więc... No nie zmienię tego, co jestem Bogiem, który zmieni pogodę? Nie. Więc w tle będzie deszcz, po prostu. Więc wybaczcie. Ale... No nie moje! Zapomniałem o tym robopiracie, który tutaj też jest. Udało się! Kolejna platforma. I napis Yeah! Się pojawił, to znaczy, że jest dobrze.
Znaczy ten robopirat może przestać tymi torpedami strzelać. Rozumiem, że to tak do tego zostało zaprogramowane, no ale Chryste panie, no trochę za dużo, przecież już tak uciekłem. Ale jeszcze miał takie, a może jeszcze mi się uda go trafić? Nie udało się. No debil. Ale dobra. Tutaj chyba muszę zejść teraz. A, po prostu skoczyć, <laughs> okej. No i myślę, że na tym sobie skończymy ten odcinek. Dziękuję za jego oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję pod tym filmem i na kanale. Do zobaczenia. Czołem!